Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Mamy nowy sondaż poparcia dla Zełenskiego. Podobno swojemu wodzowi ufa 57% Ukraińców. Jest tylko jeden problem. Ten sondaż został przygotowany przez instytut finansowany przez USAID, którego poprzednie przywództwo było, no lekko mówiąc, przeciwne obecnemu prezydentowi. A Trump mówił przypadkiem no ze 2 dni temu, że Zełenski ma tylko 4% poparcia. Na szczęście oni są już na dosłownych oparach, także za dużo takich sondaży to już się nie narobią. Wysłannik ukraiński John Kellog odwołał swoje spotkanie z Zełenskim. Nie tego się szczerze mówiąc spodziewałem. Pytanie, co ta ekipa w Kijowie musiała zrobić, by do tego doszło. Bo w to, żeby wysłannik Trumpa od tak sobie po prostu strzelił focha, no to ja nie za bardzo wierzę. Ukraina ma podpisać z Ameryką podobno umowę w sprawie złóż strategicznych. Oczywiście chodzi tutaj o te słynne metale ziem rzadkich, których ma być na Ukrainie zatrzęsienie. Choć oczywiście dane odnośnie surowców są tajemnicą państwową, a krążą w ogóle plotki, że tych metali ziem rzadkich to akurat tam za dużo nie ma. Zresztą ma to też sporo sensu, no bo gdyby tam były ekonomicznie opłacalne złoża jakichkolwiek surowców, no to okoliczna oligarchia by je na pewno wydobywała. Nawet jak Ukraina nie ma odpowiedniej technologii, to takową można sobie po prostu kupić. Już nie mówiąc, że od czasów Majdanu też mieliśmy wszelkie prywatyzacje, gdzie brały udział również i firmy zachodnie. Także bardzo możliwe, że to jest ściema po to, by po prostu przekonać Trumpa do tego konfliktu. A na Ukrainie wybuchł właśnie kolejny skandal korupcyjny. Choć nazwanie tego skandalem też jest dla mnie nietrafne, bo do tego musiałby się tam ktoś oburzać, no a na Ukrainie to jest teraz po prostu dzień jak co dzień. Biuro do walki z korupcją zatrzymało byłego szefa Ukrobronpromu, który zapierdzielił z budżetu tej instytucji 40 milionów dolarów. No co prawda to nadal kropla w porównaniu do tych 100 miliardów, które gdzieś wcięło, no ale zawsze to coś. Za zdobyte środki kupił sobie winnicę i willę we Francji. Starmer publicznie poparł Zełenskiego przeciw Trumpowi, to akurat w sumie nic nowego. Natomiast nowe jest wsparcie od szefa rządu Australii Abbotta. Kraj ten akurat jakoś bardzo się nie dołożył do tej wojny, plus jest to jakby nie patrzeć drugi koniec świata, więc w sumie mogliby się tutaj po prostu nie odzywać. Zwłaszcza, że na tę chwilę nie za wiele na tym zyskają. Szczerze mówiąc, myślałem, że to w Ameryce jest najwięcej czubów dążących do wojny z Rosją. Jak widać się myliłem. Najwidoczniej Deep State był tak zajęty budowaniem struktur na świecie, że kompletnie zapomniał o własnym podwórku.
Francja wraz z Wielką Brytanią nadal planują wysłać w jakiś sposób wojska na Ukrainę. Problem w tym, że nie mają za bardzo kogo tam wysłać. Ale jest na to pewien sposób. Mianowicie chcą oni jako pomoc dla rządu ukraińskiego wysłać siły powietrzne. One wymagają zdecydowanie mniej ludzi i w razie czego ginie też zdecydowanie mniej ludzi. No i podstawowym problemem ukraińskiej armii w czasie wojny, przynajmniej do pewnego momentu, była właśnie kwestia wojsk powietrznych. Problem w tym, że to będzie też wymagało wsparcia amerykańskiego. Biorąc pod uwagę budżety obu krajów, to powinny one być w stanie wysłać parę samolotów na Ukrainę. Nie sądzę, by tym razem udawali, no bo to oni wychodzą teraz z inicjatywą, a nie Ameryka. Chociaż Macron nadal nie wydaje się być w pełni przekonany, bo gdy jest ze Starmerem, no to twierdzi, że wyśle kontyngent, a potem wyskakuje z przemówieniem, że co prawda nie ma wojsk na jutro, ale jest w stanie dać Ukrainie gwarancję bezpieczeństwa. Czyli w sumie nie jest w stanie dać Ukrainie nic, bo gwarancję bezpieczeństwa to miała i przed wojną. Te gwarancje bezpieczeństwa no to są tyle warte, co to i jego całe gadanie. On zapewne myśli, że jak co chwila powie co innego, to jest po prostu szprytny, bo nikt nie wie, o co mu chodzi. Tylko to działa raz, może ze dwa, potem wszyscy zaczynają mieć to najzwyczajniej w świecie w dupie. Trump nawet jak czasem pierdzielnie coś od rzeczy, to zrobi to raz i po kilku dniach można się zorientować, czy to co mówi było prawdziwe, czy nie. A tutaj no kompletnie nic nie wiadomo, zwłaszcza że żadnej swojej wypowiedzi ani w jedną, ani w drugą stronę nie popiera czynami. Mamy teraz też szczyt G7, na którym to mieliśmy mieć tradycyjną formułkę potępiającą atak na Ukrainę. Akurat się zbiega bowiem z trzecią już rocznicą tego konfliktu. Problem w tym, że Ameryka nie zgodziła się na nazwanie Rosji agresorem, w związku z tym formułki w tym roku nie będzie. W sumie biorąc pod uwagę, że G7 ma wkrótce stać się ponownie G8, no to ja się też nie za bardzo dziwię. Choć jeśli miałbym być szczery, to jak robić rewolucję, no to robić rewolucję. Wśród tych państw G7 mamy kilka, które zdecydowanie się na to miejsce nie nadają, no chociażby Kanada i Włochy. Zamiast nich można by wsadzić na przykład Indię z Chinami, choć trzeba powiedzieć, że to też nigdy nie było jakieś takie forum dyskusyjne. Ta organizacja powstała bowiem jeszcze w czasach zimnowojennych i miała skupiać największe gospodarki bloku zachodniego. Na dobrą sprawę można by tę grupę również po prostu zwyczajnie w świecie rozwiązać. Mamy BRICS, mamy G20, ten format już się po prostu skończył.
Znalazłem fajny artykuł z Politico o tym, jak organizacje zaangażowane w wojnę na Ukrainie organizują alternatywny system przepływu informacji, no po to, by nie udostępniać danych ludziom od Trumpa. Zastanawiam się, po co w takim razie o tym mówią Politico, to w końcu jedna z organizacji fundowanych przez Deep State. Ale ci ludzie też nie są najinteligentniejsi. Wiadomo jest, że przygłupy nie poddadzą się od razu, natomiast ukrywanie informacji przed Trumpem tak naprawdę na niewiele się zda. I to z bardzo prostego powodu. Trump nie potrzebuje szczegółowych informacji, żeby wycofać się z Ukrainy. A co więcej, on nawet jakoś bardzo nie chce się dowiadywać, kto tam w Kijowie, gdzie, z kim i za ile, przynajmniej jeśli chodzi o te sprawy czysto ukraińskie, bo kto defrauduje pieniądze w Stanach, to akurat może się Trump dowiedzieć w Stanach, ewentualnie jeżeli będzie kogoś potrzebował, kto tam przebywa, no to będzie mógł zwyczajnie wymienić ich sobie już po wojnie za ukraińską, tudzież rosyjską czy białoruską opozycję. Trump mówi do Zełenskiego, a ci, co go pilnują, śledzą każdy jeden krok rzekomego prezydenta Ukrainy, także no koniec końców to i tak do tych osób prawdziwie decyzyjnych trafia. A w jakiej oni są konfiguracji, tam to trochę też nie ma znaczenia, ważne by słuchali. Na początku marca USA ma wyłączyć Starlinka i tym podobne, co będzie, że tak powiem, ostrzeżeniem numer 1. Rosjanie zapewne skorzystają z okazji i wywalą w Ukrainę trochę rakiet. Jeżeli Kijów nie zacznie przeprowadzać rozmów i wyborów, będziemy mieli zapewne kolejną eskalację. Mianowicie Rosjanie mogą wyprowadzić kolejną ofensywę, może nawet prosto na Kijów. To będzie drugie ostrzeżenie. No trzeci raz będzie już akurat dla Zełenskiego śmiertelny, ale może kto inny się tam wtedy ogarnie. Zresztą amerykańskie firmy przestały już w ogóle sprzedawać broń na Ukrainę. Jest tu już oficjalne oświadczenie przewodniczącego Parlamentarnej Komisji do Spraw Obrony Ukrainy, Romana Kostenki. Oczywiście jest to pochodna zakręcenia kurka z gazem, nikt no za frajer tej broni nie będzie opychał, ale to też oznacza, że Trump tak naprawdę chce zakończenia tej wojny. Dlaczego więc broń nie przestała napływać od razu? Ano pewnie dlatego, że pieniądze na sprzęt już poszły, a kompleks militarno-przemysłowy zwrotów nie przyjmuje. A dwa, nie chciał on iść do Putina po prostu tak bez niczego. Po prostu dawało mu to lepszą pozycję negocjacyjną. Teraz jak już wszystko zostało omówione, to nie ma sensu do przedsięwzięcia po prostu dopłacać. Natomiast ekipa Trumpa się skupia teraz na sprawach wewnętrznych. Kash Patel został zaprzysiężony jako nowy dyrektor CIA. W kongresie mieliśmy z tego powodu całkiem niezłą batalię, ale koniec końców się udało. No, ma to się stać pierwszego dnia objęcia przez niego nowego stanowiska.
No czekam z niecierpliwością. Oprócz tego Trump pozbywa się wszystkich pracowników Departamentu Sprawiedliwości, którzy pracowali tam za Bidena. No tak się kończy używanie systemu prawnego do wpływania na wybory. Zapewne podobnie będzie ze wszystkimi innymi departamentami. Wojna totalna, no to w końcu wojna totalna. Z tym, że jeżeli to będzie tak szybko postępować, no to on uprzątnie to bagno w rok. Jak widać, człowiek odrobił lekcję ze swojej pierwszej prezydentury. Mieliśmy też jeszcze jeden fajny wywiad z Giulianim, który opowiada o kulisach swojej aktywności w Al-Kaidzie. Jakby ktoś myślał, że wywiady z mafiozami są przegięciem, no to tak teraz w brytyjskiej telewizji mamy wywiad z terrorystą. Jest to oczywiście kolejna próba ocieplania wizerunku człowieka, który robi się niepopularny już nawet w samej Syrii. W międzyczasie w kraju dochodzi do starć między poszczególnymi grupami dawnych rebeliantów. W tym tempie to nie trzeba będzie żadnej zagranicznej inwazji. A jednocześnie Ministerstwo Spraw Zagranicznych tego kraju poleciało do Pekina rozmawiać nad podpięciem tego kraju do nowego jedwabnego szlaku. Ja to widzę tak, przygłupy się same wystrzelają, ewentualnie wyśle się ich gdzieś na wycieczkę. Giuliani to menda, ale inteligentna, więc może i zostanie. Amerykanie sobie wyjadą, a cała reszta będzie mogła robić dalej biznes. Nie jest to wyjście idealne, ale jest to wyjście jakieś. Pytanie tylko, kiedy tam wrócą uchodźcy. Z innych ciekawych informacji to wyciekły też dane na temat wcześniejszych rozmów pomiędzy stronami. Miało do nich dochodzić w Szwajcarii, która jest krajem oczywiście znanym ze swojej neutralności. I dochodzić do nich miało jeszcze za prezydentury Bidena, choć wtedy nic z tego nie wynikało. Niby nic, czego byśmy wcześniej nie wiedzieli, jakby nie patrzeć, mówimy tutaj o konflikcie dwóch mocarstw nuklearnych. Pytanie teraz tylko, czy Trump miał jakiś dostęp do tych rozmów, bo na pewno ma on jakichś zwolenników wśród służb, a te negocjacje zapewne prowadzili bardziej ogarnięci członkowie Deep State'u. Nad Łotwą mieliśmy naruszenie przestrzeni powietrznej przez Rosję, jak zwykle krzyk na całe NATO. Teraz, kiedy Ameryka się dogaduje z ruskimi, no to paranoja wchodzi na zupełnie inny poziom. Co ciekawe, w sprawę zaangażowali się stacjonujący w ramach NATO nad Łotwą Francuzi. Możliwe, że jest to kolejny sposób na sygnalizowanie cnoty i próbę pokazania się jako no taki policjant Europy. A Francuzi mają wysokie mniemanie o sobie w zasadzie od zawsze, a teraz nie idzie im w ich dawnej strefie wpływów, więc gdzieś się muszą wyładować. A idzie im w tej strefie wpływów fatalnie, bo właśnie wychodzą z kolejnego państwa Afryki. Francja wycofuje się bowiem z wybrzeża Kości Słoniowej. No dekolonizacja Czarnego Lądu postępuje w zastraszającym tempie. Na tę chwilę w kraju ma pozostać jeszcze 80 żołnierzy, no ale i oni za niedługo pożegnają się z kontynentem.
Co powiedzieć, dla Afryki to dobrze, dla Francji koniec końców też. A jak elita francuska się sprowadza sama do roli amerykańskich wasali, no to wasale kolonii nie mają. W Izraelu mieliśmy zwrot ciał należących do zmarłych Izraelczyków. I doszło tutaj do pomyłki, a przynajmniej tak twierdzi Izrael. I znowu tak rzeczywiście może być, w końcu ciała osób zabitych przez bomby są często nie do odróżnienia bez badań genetycznych. I o ile taka strona palestyńska może, i o ile takie badania strona palestyńska może zrobić, no to wątpię, by oni mieli pobrane wcześniej bazy DNA tych wziętych do niewoli zakładników. Gdyby naprawdę Pejsaczom zależało na odebraniu tych ciał, no to zwyczajnie w świecie udostępniliby oni im wszystkie należne dane albo powołali nawet i wspólną komisję do tego. Jednakże wiadomo, Netanyahu chce zrobić po prostu wszystko w celu kontynuowania wojny. Zresztą już nawet twierdzi, że jest to naruszenie traktatu i grozi rozpoczęciem walk na nowo. Jak dla mnie nic takiego się nie stanie, no on po prostu orze jak może, by jego właśni fanatycy go nie zatłukli. Pomyśleć, że on naprawdę czekał na Trumpa jak na zbawcę. Oprócz tego będziemy mieli tutaj też kolejną turę wymiany zakładników, także mimo gadania izraelska administracja robi wszystko, co Trump im każe. We Wrocławiu zatrzymano Ukraińca podejrzanego o sabotaż fabryki. Oczywiście wszystko rzekomo na zlecenie Rosji. Ja bym jednak brał bardziej pod uwagę prowokację, bo fabryka należy do Amerykanów, a Amerykanie chcą się teraz dogadać z Rosjanami. Ja widzę to tak, rządzący Ukrainą chcieli zrobić prowokację w celu popsucia relacji między państwami. Ale Polska akurat jest bardziej po stronie trumpowskiej, plus no nie chcemy też stracić fabryki, więc nasze służby, kiedy dowiedziały się o wszystkim, no to po prostu zareagowały. Na Rosję się zwaliło, bo jesteśmy w Europie i póki co taka narracja się lepiej po prostu sprzedaje. Ale Rosjanie mają to wszystko w D, to co o nich myślimy. Raz już pomogliśmy porąbańcom, raz w tym sabotażu z Nord Streamem i o jeden raz za dużo. Dwa, no niech sobie palą zakłady, na przykład, nie wiem, w Niemczech, oni się godzą na wszystko. We Włoszech natomiast ruszyło śledztwo w sprawie Tesli, która rzekomo stosuje nieuczciwą konkurencję. Oczywiście firma jest na rynku od wielu lat i do tej pory raczej nikomu jej praktyki nie przeszkadzały. Musk jest dziki, Musk jest zły, Musk ma bardzo ostre kły. Na Ukrainę przybył długo oczekiwany sojusznik Zełenskiego, mowa o prezenterze z BBC, Piersie Morganie. Gościu popiera wszystko co złe, popiera Ukrainę, by chronić ją przed ludobójstwem, jednocześnie popierając ludobójstwo chociażby w Gazie. A przywitał go sam Zełenski. Jeżeli by założyć, że Wołodymyr rzeczywiście jest jakimś prezydentem, no to płaszczenie się przed typem, co czyta z promptera, co mu każą, niezbyt mu przystoi. No ale Zełenski nie jest też żadnym prezydentem, więc ma w końcu takich oficjalnych gości, na jakich zasługuje.
Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mnie finansowo, link do zbiórki macie w komentarzu pod filmem, podobnie linki do wszystkich artykułów użytych w filmie. A jeśli macie własne przemyślenia, no to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.